<clears throat> Dzień dobry. Już tylko się upewnię, że wszystko w porządku. O, w porządku. O, muszę w końcu zdecydować, że posprzątam za sobą. <laughs> Dzień dobry wszystkim. Witajcie w sobotę o 9:00 na lekcji kolejnej urody i pewności siebie. Dlaczego to w połączeniu jest? Ano słuchajcie dziewczyny, ano dlatego, że bardzo często naszą pewność siebie uzależniamy, już tylko się tutaj wyłączam, naszą pewność siebie często uzależniamy od wyglądu, od urody, od tego, jak właśnie się czujemy ze swoją kobiecością. Chciałabym tutaj na tych lekcjach urody właśnie wyleczyć nas z tego, ale też jakby chcę, żeby głośno to wybrzmiało, że naprawdę fajnie jest dbać o siebie. Natomiast wiecie, że kocham Hawkinsa. Kto ze mną jest na mojej stronie Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj, to wie, że ja bardzo, bardzo często nawiązuję do tego, że to, z jakiej pozycji rzeczy robimy, ma olbrzymie znaczenie. Czy robimy coś, czyli na przykład dbamy o siebie z pozycji braku i kompleksów, czy dbamy o siebie, bo siebie kochamy, to jest totalna różnica, czyli z jakiego punktu wyjściowego dbamy o siebie. I chciałabym bardzo na tych lekcjach urody i pewności siebie właśnie dużo o tym mówić, żebyśmy my kobiety wreszcie przestały myśleć o sobie w kategorii braku, kompleksów, niedoskonałości, a zaczęły myśleć o sobie właśnie w kategorii piękna naszego stworzenia i wtedy dbały o siebie właśnie, wiecie, z miłości do siebie, a nie z poczucia wybrakowania, z poczucia, że gorzej wyglądam od innych, z poczucia, że nie wiem, mam tu coś, czego nie lubię. Mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię, czyli żeby zmienić ten punkt startowy, dlaczego dbam o siebie. Dbam o siebie, bo siebie kocham. I oczywiście, jeśli dbasz o siebie, bo przepracowujesz może jakieś kompleksy, to też super, ale właśnie chcę, żebyśmy były w takim procesie, który doprowadzi, którego celem jest i doprowadzi właśnie do tego punktu, że dbam o siebie, bo kocham siebie, <laughs> dziewczyny. Więc witajcie na kolejnej lekcji urody i pewności siebie. Powiem wam, że poszłam spać o 1:00 w nocy, więc <laughs> Więc wybaczcie mi tu może jakąś słabszą kondycję, ale w piątki wieczorem prowadzę rozwojowe kawy i wczoraj po raz pierwszy rozwojowa kawa była w Przeworsku i poszłam spać o 1:00, bo po prostu nie mogłyśmy się rozejść. Polecam też śledzić właśnie te wydarzenia, bo są to spotkania kobiet wspierających się w rozwoju, gdzie rzeczywiście budujemy też pewność siebie. Absolutnie. Więc do rzeczy. Powiem tylko, że jest to nasza czwarta lekcja. I ważną rzecz, jeśli do mnie dołączysz w momencie, kiedy prowadzę tę transmisję, to będzie mi bardzo, bardzo miło, ponieważ po pierwsze otrzymasz ode mnie fajny upominek, a po drugie właśnie absolutnie zbudujesz, zrobisz krok w kierunku budowania pewności siebie, ponieważ do tej pory mówiłyśmy o tym, że pewność siebie nie jest produktem gotowym. Mam nadzieję, że obalony już został ten mit, ponieważ wiele z nas myśli, że to jest coś gotowego, coś, co inni mają, a ja nie mam. Więc jeśli tak myślisz, to prawdopodobnie nic z tym nie robisz, ale jeśli już wiesz, bo ja sobie z tego zdałam sprawę dopiero niedawno. <laughs> Wcześniej myślałam, że jedni to mają, drudzy nie mają, ja tego nie mam, biedna ja. Natomiast kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że to jest coś, co się buduje, co się tworzy, owszem, z warunków urodzenia, przebywania w danym środowisku, jedne z nas to mają bardziej, drugie mniej, ale to nie znaczy też, że to jest jedyne i ostateczne. To znaczy, że my możemy po prostu właśnie na to wpływać. Co chcę powiedzieć, czyli <clears throat> jak uświadomisz sobie, że to jest coś, co sama budujesz, na co sama wpływasz, to po prostu jak ci na sobie zależy i już rozumiesz, ile od pewności siebie zależy w życiu, to po prostu zaczniesz to robić. I w moim wyobrażeniu gigantycznym krokiem jest właśnie włączanie się na takie transmisje, włączanie się na takie właśnie beauty kawki, lekcje urody, gdzie też jakby warunki są stworzone bardziej przyjazne, ponieważ jest nas dwie, nie jesteś sama. Ale jak się włączysz, wstąpi w ciebie satysfakcja, radość, że pokonałaś może swój wewnętrzny opór przed tym, żeby się udostępnić, żeby się pokazać. Może nie jesteś pomalowana jeszcze, bo jest sobota rano. Jak widzisz, ja również. <laughs> Więc mam nadzieję, że <laughs> to jest, <coughs> przepraszam, że jest to po prostu, że są to dobre warunki do tego, żeby się ze mną tutaj połączyć. Więc jeśli to zrobisz, będę ci gratulować, zbudujesz na pewno swoją pewność siebie, będziesz sobie wdzięczna, że pokonałaś strach, lęk, opór i otrzymasz ode mnie jeszcze upominek.
O czym było też do tej pory? Było o tym, że naszą pewność siebie buduje albo niszczy nasz wewnętrzny dialog. To było w poprzednich lekcjach. Zobaczcie sobie, kto nie był. Bo jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy, to po prostu robimy to dalej, a może nasz wewnętrzny dialog wcale nie jest budujący, prawda? Było też, jeśli chodzi o kosmetyki, to było o tym, że jak bardzo możemy sobie krzywdę robić, kiedy mieszamy różne firmy, że z jednej strony chcemy dobrze wyglądać, a z drugiej nie wiemy, co robimy źle i ciągle coś nie działa, ciągle na przykład podkład ładnie nie leży. Może to być wynikiem tego, że mieszamy różne firmy, ale nie będę się tu powtarzać. Zobaczcie poprzednie transmisje. Rozmawiałyśmy też o tym właśnie, żeby nie kupować przypadkowych produktów. Jak widzicie, za mną jest moja półeczka z kosmetykami. Ja używam linii pielęgnacyjnych, ponieważ jeśli używasz linii pielęgnacyjnych, to właśnie one, kosmetyki z tej linii się wspomagają nawzajem, więc skuteczność jest większa. Było o tym, żeby stosować 5 kroków pielęgnacyjnych. Pamiętajcie, dziewczyny, o tym. 5 kroków. Zadajcie sobie pytanie, czy ja w swojej toaletce stosuję, mam do stosowania i stosuję 5 kroków pielęgnacyjnych. Nie będę się powtarzać, co to jest i dlaczego to jest ważne. Zobaczcie poprzednie transmisje. Dzisiaj sobie przejdziemy do tego, że podzielę się z wami fragmentem książki też o pewności siebie, ale chciałabym bardzo, żebyśmy sobie uświadomiły, dziewczyny, żebyś sobie ty uświadomiła, ja sobie to uświadomiłam właśnie, że postrzegamy rzeczywistość i poprzez poziom świadomości, który jest filtrem, przez który pewne rzeczy do siebie dopuszczamy jako prawdę albo odrzucamy jako nieprawdę. I często robimy same sobie krzywdę, jeśli nasz poziom świadomości jest obarczony myśleniem o sobie źle w kategorii właśnie braku, czyli jest obarczony kompleksami. Kompleksy wynikają, słuchajcie, to, że ktoś ma, że masz kompleksy, to prawdopodobnie zostało to w tobie zakotwiczone, może przez jakąś nieuważność czyjąś, może przez jakiś żart, może przez jakąś sytuację, w której ktoś, nie wiem, zaśmiał się z twojego jakiegoś tam, jakiejś cechy, ale ciebie to tak mocno zabolało, że masz to w sobie zakotwiczone i w tym momencie postrzegasz siebie przez pryzmat tego właśnie kompleksu. Więc jeśli sobie <laughs> uświadomisz, że to jest coś, co co jest po prostu zbudowane na podstawie jakiejś głupiej sytuacji i ty teraz tym żyjesz i to możesz mieć wolę, żeby z tego się wyzwolić, ale żeby się wyzwolić z tego, no to musisz o tym wiedzieć, że tak masz, więc dlatego zachęcam ciebie do tego, żebyś przyglądała się sobie, <clears throat> czy właśnie kompleks, który masz, czy on jest faktem, czy ta sytuacja jest faktem, czy może w swojej głowie właśnie wyolbrzymiasz to poprzez te wszystkie emocje, które temu towarzyszą. Podzielę się z Tobą <clears throat> bardzo krótkim fragmencikiem książki o pewności siebie. Jeśli chcesz nad tym pracować, ja Tobie polecam <laughs> bardzo serdecznie, ponieważ jest to pewność siebie w ujęciu chrześcijańskim, sztuka pewności siebie. Wiele transmisji o tym nagrałam, są na YouTubie i na Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj. Ale do czego zmierzam? To będzie dzisiaj króciuteńko, więc zostań ze mną. <clears throat> Zmierzam do tego. Tutaj autor pisze. Ludzie, którzy wątpią w swoją wartość, nie potrafią przyjmować komplementów. A przecież można by sądzić, że ten, komu brak pewności siebie, powinien tym chętniej akceptować wszelkie wyrazy uznania. Czyż nie jest tak, że my na komplementy reagujemy właśnie wyparciem, chociaż potrzebujemy ich jak wody, bo jeśli masz słabą pewność siebie obarczoną kompleksami, słabe poczucie własnej wartości, to potrzebujesz komplementów jak pokarmu, ale dlaczego ich nie przyjmujesz? Posłuchaj. W rzeczywistości dzieje się, nikt i w żaden sposób nie potrafi wyperswadować człowiekowi jego fałszywego wizerunku, jeśli powstał on jako rezultat wypaczonej autopercepcji i najchętniej postawy wobec siebie. Tacy ludzie nigdy nie uronią słowa krytyki, natomiast pochwały z reguły puszczają mimo uszu. Co dalej? Jeśli przeanalizować mechanizm tego procesu, łatwo dojść do wniosku, że my ludzie mamy jakiś wewnętrzny filtr pozwalający przenikać do świadomości jedynie określonym informacjom. To są słowa klucze. Mamy w sobie wewnętrzny filtr pozwalający przenikać do świadomości jedynie określonym informacjom. To jest takim, które potwierdzają nasze własne przekonanie o sobie samym. Posłuchaj, jaki to jest klucz. Pozwalamy docierać tym informacjom, tylko tym informacjom, które potwierdzają nasze wyobrażenie o sobie, nasze przekonanie. <clears throat> Wszystkie inne odrzucamy. I popatrzcie, co wtedy się dzieje, jakie jest zagrożenie. Ano takie, że tworzysz zamknięty świat w sobie, do którego nic innego nie dopuszczasz ponad to, co jest zgodne z tym przekonaniem, które masz o sobie. Czyli Sama sobie de facto, popatrzcie, jakie to jest niesamowite to wiedzieć, że sama sobie krzywdę robisz, bo jesteś zamknięta w tej prawdzie o sobie i nie dopuszczasz do siebie nic innego. I chociaż potrzebujesz komplementów jak pokarmu, tak? To nie dopuszczasz ich jako prawda. Popatrzcie, czy to się nie zgadza. Ktoś ci mówi, masz ładną sukienkę, a ty mówisz, a tam taka stara, tak? Bo nie wierzysz, że możesz mieć ładną sukienkę, że ty możesz mieć dobry gust, że sobie kupiłaś, wybrałaś ładną <laughs> sukienkę, że możesz w niej dobrze wyglądać. <clears throat> Czyli nie zgadza się z swoim zestawem prawdy o sobie, ponieważ ten blokada tego kompleksu o sobie jakby blokuje, jest ściana, tworzysz przed sobą wokół siebie ścianę, przez którą nikt nie może się przedrzeć. I tak naprawdę sama się kotłujesz w tym myśleniu o sobie i chociaż z jednej strony chcesz się z tego wyleczyć, chcesz być od tego wolna, to tworzysz barierę, która cię trzyma w tym myśleniu o sobie. I popatrzcie, jest taki przykład. Powiedzmy, że dziewczyna myśli w następujący sposób. Jest całkiem dobrą sportsmenką, jestem całkiem dobrą sportsmenką, jestem kiepska z matematyki, mam zaledwie przeciętny iloraz inteligencji, twarz mam ładną, ale figurę okropną. I ma taki zestaw przekonań o sobie. I teraz każda nowa informacja docierająca do naszej przykładowej bohaterki napotyka wspomnianą wyżej barierę i to, czy zostanie wchłonięta, zależy od jej treści. Zdanie naprawdę świetnie grasz tenisa przenika przez filtr wewnętrzny. Dziewczyna dziękuje za komplement, gdyż uwaga ta zgadza się z jej przekonaniem, jestem dobrą sportsmenką, ale już pochwała typu ładnie wyglądasz, jesteś taka zgrabna, nie ma szans na uznanie, czyli przez tę ścianę nie ma szansy przeniknąć, ponieważ adresatka jest przekonana, że ma fatalną figurę, czyli ona tworzy, każdy z nas, ty, ja, każdy z nas, tworzymy wokół siebie taką barierę, taką ścianę, przez którą nie przedrą się rzeczy, które nie są zgodne z tym, co jest wewnątrz tej ściany. Tak jakby, wiecie, jeśli nie jesteśmy tego świadome, to po prostu pozwalamy temu funkcjonować, ale jeśli już wiesz, że tak robisz, podświadomie tak robiłaś, tak, to już teraz, od tej pory możesz zdecydować, że pozwalasz przenikać do siebie, pozwalasz przenikać do siebie, do swojego wnętrza, dobrym rzeczom, które się dzieją na zewnątrz, czyli ktoś ci daje komplement, ty mówisz co? Nie wypierasz, nie mówisz, a nie, głupoty gadasz, to tam wydaje ci się.
Tylko mówisz dziękuję, przyjmuję. Co to znaczy? To znaczy, że ten komplement, ta dobra energia, którą ktoś chce ci dać, przeniknęła przez barierę, bo już jej nie ma, czyli do ciebie dotarła. Czyli zmierzam do tego, że tworzymy, mając te filtry właśnie, tworzymy barierę i nawet jeśli ktoś chce ci coś dobrego dać, dobrą energię, dobre słowo, <clears throat> wiecie, miłość chce ci dać, a ty masz takie przekonanie, które cię otacza jako mur, to sama sprawiasz, że przez ten mur to przekonanie do ciebie nie dotrze. Znaczy to przekonanie, ta dobra, ta miłość, to dobre słowo do ciebie nie dojdzie. Czyli sama się odizolujesz od dobrych rzeczy, które są wokół ciebie, od dobrych ludzi, od dobrych słów, od dobrych intencji. Sama się izolujesz. I teraz, dlaczego to jest, wiecie, mamy połączenie lekcji urody i pewności siebie. Ja <laughs> w tym momencie, <coughs> przepraszam, w tym momencie nawiążę, słuchajcie, do podkładu. Jak widzicie, ja jestem sauté. <coughs> Jestem sauté. I teraz nałożę na siebie taki, to jest taki podkład, taki CC, pomieszanie podkładu z kremem, zawsze sobie łączę. I sobie nałożę na buzię. I teraz wiem, że zapamiętasz tę metaforę i to zobrazowanie pozwoli ci wdrożyć to w życie, bo wszystko, co zobrazujemy, metafory pozwalają nam zrozumieć, tak, bardziej. I teraz dlaczego? Ponieważ jeśli używasz podkładu, który zatyka pory, a wiecie, co mam na myśli, jak się czujemy, jak podkład nam zatyka pory, jak zamurowane, czujesz się jak zamurowana, czujesz, że po prostu skóra ci pod spodem, a nie możesz, nie jest giętka, nie jest elastyczna, jest zamurowana, czyli nałożyła, co to znaczy podkład, który nie zatyka porów, a podkład, który zatyka pory? Podkład, który nie zatyka porów, to jest podkład, który masz na sobie, ale nie tworzy tego muru, czyli skóra przez niego oddycha, czyli pomiędzy tym, co jest w środku, a na zewnątrz jest przepływ, czyli jest, wiecie, jest przepływ, jest wymiana, jest, wiecie, nie, czyli nie zamykasz tak jakby w tym swoim przekonaniu się zamykasz hermetycznie i nie dopuszczasz do siebie świeżego powietrza, żadnej miłości od nikogo, dobrej, wiecie, intencji, dobrej energii. Nie dopuszczasz, bo jesteś hermetycznie zamknięta w swoim przekonaniu o sobie.
Tak samo nasza skóra jest hermetycznie zamknięta i się kotłuje tam w środku. Jeśli używasz podkładu, który zatyka pory, czyli często mają takie podkłady, takie wiecie, mocno kamuflażowe, a wiele kobiet, bardzo, bardzo wiele kobiet używa podkładów właśnie tych ciężkich, kamuflażowych, ponieważ zamiast pracować nad tym, jaki jest stan skóry, to idą na skróty i kupują ciężkie podkłady, które zamykają tę skórę, bo liczy się tu i teraz, żeby dzisiaj wyglądać ładnie. Tymczasem w środku wszystko gnije i tak samo jest z naszymi właśnie tymi przekonaniami, kompleksami. Jeśli nie pracujesz na nich, tylko tworzysz ten mur, tak, to jeśli robisz to długo, to w środku wszystko będzie gniło, brzydko się wiem, że wyrażam, ale jeśli nie uleczysz tego, co w środku, jeśli nie sprawisz, że jest przepływ energii, że po prostu żyjesz, że oddychasz, że oddycha twoja skóra, mówiąc o podkładzie i że oddychasz ty, mówiąc o twoim wnętrzu, to będziesz w tym zamkniętym, stęchłym środowisku w sobie. I do czego cię to dobrego może doprowadzić? Pomyśl sobie, jak bardzo jest warto, jak bardzo jest warto uruchomić ten przepływ. Jak bardzo jest warto uświadomić sobie, mieć jakąś wgląd w siebie, czy ja tak robię, dlaczego wypieram komplementy. Jeśli dzisiaj nie przyjmujesz komplementów, tylko je odpychasz od siebie, to jest to sygnał, że nie ma w tobie przepływu, tylko jest mur, stworzony mur, przez który nikt się nie może przedrzeć. Nic, co jest niezgodne z tym kompleksem, który w sobie masz, czyli z tym myśleniem o sobie w dany sposób. Więc proszę cię, dbając o siebie, pamiętaj o tym, żeby podkład nie zatykał porów, bo żeby nie zatykał twojej skóry, żeby skóra mogła oddychać, żebyś nie zaszkodziła sobie, zamykając skórę hermetycznie po prostu w tym, co tam pod spodem w niej jest. Tak samo rozwijając się, dbając o siebie, pracując ze swoimi przekonaniami, pamiętaj, że jeśli odpychasz komplementy, uznanie, docenienie, odpychasz dobre słowo, to prawdopodobnie bardzo duży mur stworzyłaś i jak zdasz sobie z niego sprawę, to go zaczniesz burzyć, może cegiełka po cegiełce, może Po prostu decydując sobie w tym tygodniu, jak dostanę komplement, to go przyjmę, czyli jedną cegiełkę już co najmniej z tego muru zrzucisz i już dojdzie do ciebie tlen, i już będzie ta wymiana powietrza. Więc nie kiś się w sobie, nie kiś skóry pod podkładem, <laughs> tylko używaj podkładów, które nie zatykają porów. Ja wiecie, że jestem z Mary Kay, używam podkładów Mary Kay. To jest krem CC, za mną są podkłady. To wszystko nie zatyka porów. Jeśli nie masz swojej konsultantki, u której możesz sobie taki podkład dobrać i zakupić, to zwróć się do mnie. Jeśli masz swoją konsultantkę, zwróć się do niej. Pamiętaj, żeby zwracać na to uwagę, bo tak jak z naszymi właśnie przekonaniami o sobie, kompleksami, tak samo z naszą skórą. Kisi się wszystko pod spodem, jeśli nie oddycha. Jeśli ty nie oddychasz w swoim życiu, czyli kisisz się w swoim odizolowanym świecie, odizolowanym od możliwości, od dobrej energii, od dobrego słowa, od przepływu powietrza, to absolutnie warto jest z niego wyjść, bo <laughs> wiecie, ciężkie powietrze nam absolutnie nie służy, nie? To mam na myśli ciężkie powietrze, jeśli żyjesz tym, co o sobie myślisz, a to nie jest budujące, tylko sabotujące. Więc dziękuję, że jesteś, dziękuję, że chcesz to oglądać. Beauty Kawka to lekcje urody i pewności siebie w połączeniu właśnie to wszystko, bo to jest takie ważne, żeby o tym mówić w każdą sobotę o 9:00. No czasami może się zdarzyć, że nie. Pozdrawiam Cię, tak jak mówię, jeśli chcesz używać podkładu, przez który Twoja skóra będzie oddychać, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Ja nigdy nie zapomnę tego uczucia po raz pierwszy, gdy miałam na sobie właśnie podkład Mary Kay, ponieważ wcześniej mi się, ja nie lubiłam tego, czekajcie, jak ja wyglądam dzisiaj, nie lubiłam tego, nie lubiłam bardzo tego właśnie spięcia, tych, wiecie, cały dzień podkład na sobie, ta buzia taka zamurowana, zabetonowana, taka brudna się w tym czułam. Jak pamiętam, zaczęłam używać właśnie kosmetyków Mary Kay, nie mogłam się tym zachwycać, jak to jest możliwe? Takie dobre samopoczucie i buzia taka elastyczna, miękka, oddychająca, to uczucie bardzo mi się spodobało, zakochałam się w tym uczuciu, a już na pewno zakochałam się w tym, jak ten podkład leży, wygląda na skórze. To jest po prostu mistrzostwo, dlatego bardzo serdecznie polecam. Zapraszam do kontaktu. Wszystkiego, co najlepsze, pracuj nad sobą, ale niech to słowo pracuj będzie dla Ciebie inspirujące, nie kojarzyły Ci się z jakimś ciężkim wysiłkiem, bo to może być świetna przygoda w życiu. To może być świetna przygoda, rozwój swojej osobowości.
i wychodzenie z tych wszystkich ograniczeń, ponieważ to, co w ciebie wtedy wstępuje, taka wolność, taka ulga w ciele, to jest absolutnie bezcenne. Więc powodzenia w budowaniu siebie. Oczywiście pozostaję do dyspozycji, jeśli potrzebujesz kontaktu. Dobrego dnia.